Jeśli zdarza Ci się myśleć, to nie dla mnie, nie dam sobie z tym rady, nie wyjdzie mi, to wiesz co? Masz rację. Ale jeżeli myślisz, że świat Ci sprzyja, jeżeli życzysz sobie szczerze jak najlepiej, jeżeli masz poczucie, że wszystko w Twoim życiu zawsze układa się w najlepszy możliwy sposób, to wiesz co? To też masz rację. Dołącz do Alchemii Kursu Zaawansowanego, gdzie pomogę Ci uwolnić emocjonalne przyczyny ograniczających Cię przekonań. Przekonasz się o tym, że w życiu możesz cieszyć się prawdziwą wolnością i efektywnie manifestować dokładnie to, co dla siebie wybierasz. Nie czekaj! Startujemy już dziesiątego marca o dwudziestej. Do zobaczenia na pokładzie Alchemii.